Przedłużamy uwielbienie!
Kacper.
Kiedy poznaliśmy się prawie 6 lat temu, to Bóg dał nam 3 marzenia.
Tak, pierwsze to muzyczno-medialne, nazwaliśmy je STEEPED. Drugie to chrześcijańska moda, nazwaliśmy to Rope. I trzecie to szkoła uwielbienia wszelkiego rodzaju sztuką, która jest w procesie.
Dokładnie. Zaczęliśmy od projektu modowego, czyli Rope, w ramach którego zaczęliśmy robić ciuszki oparte na fragmencie z Zachariasza 3, wersety 3 i 4.
Tak.
I mamy niesamowitą radochę, widząc jak młodzi wierzący noszą nasze ciuszki i są nimi zainspirowani.
Tak. Tak.
Już na samym początku widać, że chodzi tutaj o budowanie swojego własnego królestwa, swojej własnej marki Rope. Co wzburza się w moim duchu, to to, jak ludzie poprzez swoją chciwość zakłamują Słowo Boże. Przejdźmy więc do Zachariasza i sprawdźmy, co tak naprawdę mówi ten fragment. A Jozue był ubrany w szatę brudną i tak stał przed aniołem. A ten tak odezwał się i rzekł do sług, którzy stali przed nim: Zdejmijcie z niego brudną szatę. Do niego zaś rzekł: Oto ja zdjąłem z ciebie twoją winę i każę cię przyoblec w szaty odświętne. W odniesieniu do całego Słowa Bożego szaty zawsze oznaczały moralny stan duszy. Widzimy to w Objawienia 3:4, kiedy mowa jest o ludziach Sardes, którzy nie splamili swoich szat grzechem. Jak również 3:18, gdzie Bóg radzi ludziom, aby nabyli u Niego białe szaty. Widzimy nawet po naszym Panu Jezusie, który na górze przemienienia był przyobleczony w olśniewające białe szaty. Również samą przypowieść o uczcie weselnej, o której opowiadał Jezus, gdzie tych, którzy nie oblekli się w czyste szaty, kazał wyrzucić precz. Co ciekawe, przeciwieństwem tego wszystkiego jest fragment z Jakuba 5:2, gdzie strofuje on ludzi bogatych, którzy inwestują w swoje drogie szaty, które tak czy siak są pożerne przez mole. Tak też jak bezczelnym można być, aby wykorzystywać Słowo Boże Niczym zwykłe pudełko z gwoździami, z którego wybieramy ten, który nam pasuje, do tego, aby przybić do ściany i zawiesić na nim nasz własny płaszcz doktryn, przekonań, pragnień i cielesnych żądz. Słowo Boże mówi, abyśmy nie miłowali tego świata. A to, co widzimy w kościele w Laodycei, gdzie Jezus strofuje go, przez to, że kościół Laodycei zajmował się produkcją bardzo drogich tunik zwanych trimitami z miękkiej, połyskującej wełny. Mowa jest tutaj o naszych ciuszkach, które nie mają nic wspólnego z chrześcijaństwem. Chwytliwa marka, która ma na celu przyciągnąć chrześcijan jako rynek zbytu. Czy ta moda ma w sobie cokolwiek ze Słowa Bożego? Przeglądając nową kolekcję, jak również stronę internetową, nie znalazłem ani jednego fragmentu Słowa Bożego. Prawdą jest to, że chodzi tutaj o wykreowanie marki. Robe. Tylko tyle możemy zobaczyć na tych koszulkach czy bluzach. Mało tego, przeglądając sklep internetowy Facebooka oraz Instagrama, w tej nowej modzie widzę cielesność, zmysłowość, wszystko to, od czego powinniśmy uciekać. Czy myślicie, że Jezus założyłby takie ubrania albo stał się modelem takiej marki? Czy to jest cel naszego życia? Przykre jest dla mnie bardzo, że imię Jezusa wykorzystywane jest do prywatnych celów. Dużo nie brakuje, aby w imieniu Chrystusa tworzyć wszelkiego rodzaju świeckie projekty. Niedługo powstanie chrześcijańska pornografia, chrześcijański pub, chrześcijańskie kina. Jednakże, czy zmieniając etykietę możemy zmienić zawartość? Czy przylepiając etykietę Jesus Fire do paczki z papierosami uczynimy jej wnętrze świętym? To wszystko to są ludzkie projekty. Pytaniem zasadniczym jest to z listu do Hebrajczyków 12 rozdziału. Czy Bóg wstydzi się nazywać ich Bogiem? Czy Bóg wstydzi się przyznać do tych nowych projektów? Czy Paweł tworzył swoją markę namiotów?
Bóg da mi ramiona. Dzięki Ci Boże.
Drugi projekt to steeped. Tworzymy platformę, która wierzymy, że w przyszłości będzie naprawdę takim miejscem, gdzie będziemy wydawać, promować chrześcijańskich artystów.
Może ciebie właśnie.
<laughs> Na ten moment wydajemy swoje piosenki przede wszystkim. Nagrywamy pieśni uwielbienia, nagrywamy pieśni rapowe, piosenki rapowe Kacpra, bardziej takie taneczne. I wierzymy, że muzyka po prostu zanurzona w Bożej obecności z uwielbieniem, niezależnie jakie to będą brzmienia.
Nowe pieśni.
I czekamy na nowe dźwięki, czekamy na nowe bity.
Dokładnie.
Wierzymy, że wiele świeżych, nowych rzeczy w chrześcijańskiej kulturze jest przed nami.
Dokładnie. I wierzymy też, że Bóg może używać dosłownie tej estetyki i tego stylu, który panuje dzisiaj.
Tak. Tak.
Na samym wstępie chciałem powiedzieć, iż ten odcinek nie ma na celu nikogo urazić, ani też wzbudzić jakieś kontrowersje, choć zapewne wielu się ze mną nie zgodzi. Nie jest jednak ważne, co myślą ludzie. Ważne jest to, co myśli Bóg. Ważne jest to, co mówi Słowo Boże, ponieważ wielu przyjdzie w imieniu Pana naszego i zwiodą wielu, co jest dla mnie bardzo przykre. Dziś na światło dzienne chcielibyśmy wyeksponować nowy rodzaj światowego chrześcijaństwa, które pod przykrywką imienia Jezus buduje swoje własne królestwo i swoją własną chwałę. Jednak wszelka chwała należy się zawsze Chrystusowi. Alarmuję z tego względu, że widzę, iż w naszym kraju pojawiły się nowe trendy, które przyszły do nas z Ameryki i które tam zniszczyły Kościół poprzez sekularyzację, czyli zeświecczenie Kościoła. Dziś omówię przykład pewnej ekipy, która jest dość popularna w naszych małych kręgach chrześcijańskich, a mianowicie Steeped.
Ej, ej, ej. Yo, wow. Ej! Stoję pod Cafe Central, w samym centrum Wiednia. Chciałbym zostać tu na zawsze, nigdy się nie żegnać. Zaraz ruszam w trasę, uważaj, bo na koncertach może być kolejka, jak pod Cafe Central. Stoję pod Cafe Central, w samym centrum Wiednia. Chciałbym zostać tu na zawsze, nigdy się nie żegnać. Zaraz ruszam w trasę, uważaj, bo na koncertach może być kolejka, jak pod Cafe Central. Ej, ej, ej. Ostatnio idzie mi tak dobrze, że jedyne postanowienie to progres. Jak cię dziwi mój styl, to cię zdziwi jeszcze mocniej. Sam Bóg robi mi promocję.
Idzie przebudzenie, będzie tak jak w niebie. Ja naprawdę w to wierzę, bo Święty Duch ogarnął mnie. Powiedział, że nie muszę robić nic, by bardziej Kiedyś prawie już nie chciałem żyć, ale teraz chcę, bo poznałem Boga i już wiem, kim On jest. Nie wiem, ja się tak nie wyhypowałem, ale dobra. Odbieramy tą muzykę dla królestwa. Mamy nowe pieśni, nie możemy przestać.
Promować, wydawać chrześcijańskich artystów. O to w tym właśnie chodzi, aby wypromować siebie. To, co możemy zobaczyć, praktycznie zatarło granice ze światem. Dzisiejsza muzyka chrześcijańska, nawet w Polsce, tak bardzo przypomina tą ze świata i usprawiedliwia się ją tym, że dodaje się chrześcijańskie teksty, często bardzo płytkie i mantrowe, różniące się znacznie z hymnami, pieśniami, a nawet psalmami. Kiedyś osoby, które usługiwały jako muzycy w Słowie Bożym, na przykład Asaf, miały bliską więź z Bogiem. Były to osoby, które były prorokami. Czy myślicie, że Jezus używał światowych sposobów z Grecji czy Rzymu do tego, aby przyciągnąć ludzi ze świata? Chrześcijańska muzyka, w szczególności chrześcijański hip-hop, po wyłączeniu dźwięku praktycznie nie różni się niczym od tego światowego. Kasa, samochody, ujęcie kamery, zamieszanie, niewyrazistość, z tyłu jakaś banda i wszystko w imieniu Chrystusa. Duch Święty został zastąpiony przez muzykę i kładzie się wielki nacisk na pieniądze w przemyśle muzycznym. Dzisiejsza muzyka chrześcijańska jest bardzo płytka, ponieważ płytki jest stan duchowy wielu chrześcijan. Nie mówię to po to, aby krytykować, lecz po to, aby wskazać na fantastyczne pieśni i hymny starych czasów, które były tworzone z serca i często nawet nie miały autorów, ponieważ nikt nie myślał o pieniądzach, lecz o to, aby wywyższyć Chrystusa. Dziś śpiewa się refren po 20-30 razy. Równie dobrze można by było je śpiewać do ukochanego czy ukochanej, ponieważ nie mówią o Jezusie, lecz o kimś.
Chwalę Pana przez trap, teraz widzisz, że się da. Przecież Jezus nam powiedział, żeby iść na cały świat. To jest nowe uwielbienie, mordo. My robimy to, co myślałeś, że nie wolno. Bóg nas błogosławi, jest naprawdę spoko. Więc mi nawet nie mów, że mierzymy za wysoko. Gdzie mój pan w butach off-white, jak mój pan chodzę all white. Mógłbym wielbić all night, wtedy czuję się alright, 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 alright. Alright, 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 yeah. Lecę na językach jakby samolotem. Teraz leżę w duchu, będę działał potem. Odpoczywam w Panu, a nie robię flotę. Dziś ta obecność dla mnie jest jak hotel.
Do not have to wake up and fight the battle of sin. You wake up and enjoy being His. That's why we're Christians, guys. A Christian means a little Christ-like one. And Christ in you is the hope of glory, right? So we're not serving a doctrine, we're not serving Him. So we're not serving a doctrine, we're not serving Him.
So we're not serving a doctrine, we're not serving him.
See, the cross doesn't expose your sin, it removes your sin to expose your potential and your value. He didn't die on the cross because we're sinners. He died on the cross because we're lost sons and daughters.
Cześć, słuchajcie, tylko dzisiaj do końca dnia każda wpłata o wysokości 100 zł lub więcej zostanie nagrodzona freestylem specjalnie ode mnie na wasz temat. Elo.